Następnie, proszę Państwa, są Nadolice, nie wiem, czy Panie Przewodniczący teraz jakieś uwagi do, do Jeszkowic, czy, czy, czy wstrzymać, czy na końcu?
Ja, ja bym chciał, żeby to wszystko przedstawić, a później będziemy omawiać.
W porządku.
Myślę, że każdy, każdy wie, jakie drogi podawał, czy... czy...
Nadolice Małe, y, propozycja sołtysa, y, sołtysa nie było, co prawda, bo był na wczasach gdzieś, nie wiem, za granicą. Y, jest ulica Wiosenna, y, to jest wjazd od drogi powiatowej. To jest y, takie osiedle, które przyjeżdżamy jakby z, z Dobrzykowic do Nadolic, mamy je po prawej stronie.
Tu masz na ulicy. Mhm.
To jest droga powiatowa, która biegnie w kierunku Nadolic Wielkich.
Mhm.
Tu mamy wjazd na ulicę Słoneczną i tu jest wyjazd. To jest taki, w takiej pętli jakby ta droga. I tutaj jest, jak, jak jest zaznaczone, y, zameldowanych czterdzieści dziewięć osób, długość około pięćset sześćdziesiąt metrów. Nie ukrywam, że ta droga stanowi problem już od dłuższego czasu, z tego co wiem, panie Robercie, bo ona jest jakby bardzo często zalewana przez wodę, stąd też tutaj jest potrzebne rozwiązanie, rozwiązanie odprowadzenia wody.
Przez wodę gruntową. Odwodnienie wody.
Ulica Wiosenna znajduje się w bardzo trudnym terenie, czego nie ma się ukryć. Tam zarówno na etapie budowy kanalizacji, jak i po tym również z tymi problemami się wszyscy tam zmagali. Na pierwszym odcinku, czyli tam, gdzie było najgorzej, patrząc od północy, tam częściowo tak prowizorycznie została sytuacja opanowana, tym, że zostały wykonane dwa wpusty wpięte do, do rowu. Niemniej jednak trudno to nazwać rozwiązaniem długofalowym czy, czy, czy tym bardziej docelowym.
Docelowo.
Oczywiście, jeżeli jakąkolwiek byśmy tu chcieli robić nawierzchnię, czy, czy, czy już docelową, powiedzmy w asfalcie, czy też jakąś taką przejściową w destrukcie, bez rozwiązania kwestii odwodnienia tutaj naprawdę nie ma szans na powodzenie.
Następna droga jest to ulica Zimowa. Jak Państwo widzicie, to jest tutaj ten odcinek tej jezdni. On również jest z tego tytułu, że to jest problematyczny teren, proponowany był zakończenia <clears throat> realizacji nawierzchnią docelową. Dlatego, że, że no raczej tam bez docelowej nawierzchni się to nie, nie uda nam. Przy czym tutaj jest połączenie z ulicą Wrocławską, z tym, że to jest jako ciąg pieszy, o ile dobrze sobie przypominam, panie Robercie.
Tak, tak.
Tak, pieszo-rowerowy.
Aczkolwiek tutaj jeżdżą ciężarówki i różne inne samochody i ten przepust, który się tu znajduje, jest w stanie krytycznym.
Pomimo oznakowania pionowego, które tam się znajduje, no niejednokrotnie no, przejeżdżając ulicą Wrocławską widzimy tam jakieś ciężarówki jednak są.
Tak. E, proszę Państwa, następną miejscowością są na, jeszcze
Ale jeszcze tam na, Piotrek, jeszcze tam na Nadolicach Małych Słoneczna w Tłuczniu, sołtys tam jeszcze zgłosił, bo go nie było. Myśmy nie, nie mieli jej zapisanej. Pokaż ją. To na Wtłuczniu tam mamy.
Która?
Słoneczna.
Ale jest to Słoneczna.
Słoneczna w asfalcie.
Ale jest... Nie, nie, nie.
A, słoneczna.
No tak.
To jest wiosenna w asfalcie od, od Słonecznej.
Mhm.
Ona jest tutaj od strony jakby torów kolejowych.
Jest wiosenna, ale oraz wjazd z drogi powiatowej ulicę, ulicą Słoneczną, asfalt.
Znaczy to się łączy.
Ale słoneczna jest długa, nie?
To się łączy.
Ona się łączy po prostu tutaj z tym wjazdem, ale sołtysowi, z tego co ja się orientuję, to chyba raczej chodzi o ten odcinek, tu odtąd do tej
Tak.
Ten jest zrobiony.
zabudowy.
Panie Piotrze.
Ale nie dalej, dalej, bo tam już się budują dalej, on chce to w Tłuczniu.
No ale to...
Może panie Piotrze wkrótce. Ten odcinek tutaj mamy zmniejszę, tak jak było, było dobrze. Proszę obniżyć. O, akurat zabrakło kolejowej. Kolejową tutaj, że tak powiem, siłami gazowymi yy, zrobiliśmy ją w destrukcie w chwili obecnej. Ten odcinek jest utwardzony do sięgacza prywatnego, który tu się znajduje. Ten odcinek jest drogą gruntową, że tak powiem, która nie zaznała kamienia nawet części. Od ulicy Tęczowej jest to droga prywatna. Od ulicy Tęczowej do yy, skrzyżowania z Wiosenną jest to odcinek utwardzony yy, z naszym materiałem przez mieszkańców. W sumie dla tych mieszkańców jak najbardziej to, to było wystarczające. Niemniej jednak w chwili obecnej tu już powstały podziały działek i pierwsze budynki powstają. Po przejeździe tych ciężarówek to niestety ten odcinek już jest, no, droga gruntowa, no niewiele bym się z tego zresztą spodziewał, ale jest już dramatyczny. Ten również bardzo ucierpiał.
No to tam przecież nie ma jeszcze domów.
Również podział, podział działki
Ale już, już tam
Ale
został
nawet nie ma, ale...
są, są miejsca przecież w gminie, gdzie domy są od piętnastu lat odbudowane i się
dokonany.
Ale dajcie skończyć.
nie robi, się nie robi droga. Tu
Podział,
Ale, do, ale dobrze.
jeszcze dzielą działka i drogę robią.
A czy możemy skończyć omawiać miejscowości, a potem będziemy mówić ten?
Nie, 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 ale... Dokładnie.
podział działek również tutaj się dokonał. Jeżeli udałoby się ten odcinek utwardzić, wówczas byśmy nie mieli bardzo dużego problemu wewnątrz wsi. To jest bardzo wąską drogą ulicą Zieloną, notabene nie naszą, niemniej jednak współfinansowany remont był przez nas. Ulicą Zieloną, dalej drogą z destruktu, którą się udało zrobić w tym roku, plus tą z destruktu, tak powiem, postgazową i tędy muszą dojeżdżać. No, nie muszę Państwu tłumaczyć tutaj, yy, roztaczać jakiejś czarnej wizji. Każdy z Państwa jest świadom, jak te drogi mogą ucierpieć. Proszę zobaczyć, ile jest tych działek.
Działek, a nie domów z mieszkańcami mieszkającymi już od dwudziestu lat.
Odnośnie, odnośnie tego, co Pani, Państwo podnoszą, z tego, co mi przekazał Pan Piotr i, i to było przygotowane, jest to e, szkic na kilka najbliższych lat, żebyście Państwo wiedzieli.
Prognoza na lata. Dokładnie.
E, ten pościec został zaakceptowany e, na wspólnej, e, że tak powiem, wspólnym posiedzeniu, na które zostałem zaproszony. Niemniej jednak, czy technologia, która tam ma być wykonana, czy też zakres w poszczególnych miejscowościach, czy też ilość dróg, to nie jest tak, że coś jest zamknięte. Tam ja w wielu miejscowościach bym to już próbował dopisać. Kwestia jest tego, jak będziemy, tak zresztą mi to przekazano, ile będziemy mieć środków i jak Państwo będziecie do tego podchodzić w kolejnych latach. Natomiast jeżeli mamy to zaproponować do roku szesnastego, czyli na trzy lata, no to właśnie uważam, że ten pościec powinien być omówiony. Czy to zostanie zrealizowane, to jest kwestia wtórna. Niemniej jednak, tak jak pan Piotr zauważył, są pewne drogi, tak jak na przykład ulica Słoneczna w Wierzchowicach, czy też ulica Jerzynowa w Nadolicach Wielkich. To są drogi, przy których nie będziemy mogli wykazać na przykład tego bardzo ważnego aspektu, jakim jest liczba zameldowanych mieszkańców. Niemniej jednak są to drogi posiadające tak zwaną funkcję zbierającą, czy też odbarczającą dla istniejących ciągów drogowych, które w znacznej mierze już na dzisiaj są niewystarczające, a w perspektywie kilku, już nie mówię kilkunastu lat, będzie wielki kłopot.
Miejscowość.
Dlatego prosiłbym, żebyście Państwo ewentualnie, tak jak Pan Przewodniczący zaproponował, zwracali uwagę na to, co próbujemy z Panem Piotrem zaprezentować. Oczywiście to Państwo decydujecie ostatecznie i tak, co będzie zrobione. Dziękuję.
Ja mogę mieć prośbę, żeby wskazać dokładnie, która to jest działka na tą świetlicę? To jest to takie L? Po prawej na zielonej, to duże
Tu, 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 o.
To?
uderzenie.
Zmniejsz to!
Nie, nie, niżej troszeczkę. Jeszcze niżej. Wyżej, wyżej.
To chyba na L ta droga biała, tak?
O.
Wyżej, wyżej.
No to tutaj w tej sytuacji.
Tutaj to, tak?
Nie, nie, niżej, o to.
To, to.
To wąskie takie.
Tak.
To nie jest takie wąskie.
To nie jest wąskie, to jest hektar działki.
Nie, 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 nie.
Nie, nie to.
Nie, nie, niżej. O, to właśnie, to.
No. To mówi, że nie.
To, bo tu jest ta wąska dróżka, która tam przed to jest.
Że tam to było za wąskie.
Tak, to jest
Rację.
I tutaj całe to do, do tego rowczaka.
Tak, całe.
Z tym, z tą małą wąską działką, czy, czy to jest też?
Też, to jest też nasze.
Tam jeszcze, tam jeszcze rów jest
Nasze to nie nasze. Mówiłam, że to wąskie. To jest szersze.
Czy jest jakaś droga gminna, która nie była robiona i nie wymaga zrobienia?
Ile? pięćdziesiąt pięć metrów, tak?
pięćdziesiąt pięć metrów, to nie jest taki, nie jest wąskie.
No, no a ta u góry jest dużo węższa, no nie mów.
Jest jakaś droga gminna, która nie została przez nas zrobiona i nie trzeba jej zrobić?
Ja nie wiem, czy ta wąska działka jest nasza. Chyba nie.
A mówimy w całej gminie?
Nie, tam
Zaraz, no, no, no.
Tylko ten prostokąt, myśmy tam jedną działkę dostali, nie dwie.
na przykład drogi Nadolice Małe.
W Nadolicach Małych nie ma ani jednej drogi asfaltowej gminy.
A to może być ogorzałego może. Nie, to ogorzałe.
To jest nasze całe.
Jest
Tak.
O.
W Nadolicach Małych?
To pomarańczowe to jest
No ulica
To jest nasze.
własność gminy.
Wierzy to jest Brukcie, to nie jest Kaziarzami, to jest...
Ruda.
To jest
Dobra, lecimy dalej. Nadolice Wielkie.
Czyli tutaj, yy, no, to...
Może dopisz tą słoneczną od razu w tym tłuczniu. Czy tam co tam ma być docelowo.
Słoneczna Tłucznia.